Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my
Cześć!
Witajcie. Dzisiaj mamy dla Was taki filmik za w sumie 35 zł, ale wybrałyśmy sobie zdrapeczki z numerem 6. Tutaj będzie widać? Będzie widać. Każda zdrapeczka u nas jest dzisiaj z numerem 6, także zobaczymy, co te szósteczki nam przyniosą. Oby coś fajnego. No i standardowo będziemy sobie drapać po jednej zdrapce. Każda z nas na przemian.
Zaczynamy oczywiście od białego złota za 5 zł i szukamy wygrywających liczb, a później patrzymy, jaki jest mnożnik ewentualnie. Mamy 28, 13, 16 i 31. Fajną ma warstwę taką mięciutką. I patrzymy, czy coś mamy. 29 obok. 27, no super, że mamy pomiędzy. 15 też obok. 19, 33, 35, 3, 2, 11 i ostatnia szansa 14. UCM, USM, mnożnik.
Jaki był mnożnik?
Mnożnik był razy 1.
Dobra, teraz mamy naszą siódemeczkę, najukochańszą. No i standardowo chyba zasad nie musimy mówić, szukamy siódemeczki. Niestety tu nie mamy jeszcze żadnej. I mamy tutaj 19, 34, 18, 20 i niestety 26. Tym razem nie okazała się ta szóstka szczęśliwa, chociaż ja bardzo lubię zdrapki z szóstką.
Teraz mamy super linię. Jeszcze chyba żadna linia się nam tutaj nie utworzyła, bo troszeczkę sobie już zdrapałyśmy. I teraz szukamy słońce. Chyba nie widzę tu żadnego. Kwiat. No też nie mamy. Krab. Kraba chyba gdzieś tu widziałam.
Był. Krab były.
Na samym końcu jeszcze.
Jeszcze mamy tu. I ostatni symbol to rower, którego też nie mamy.
Niestety.
Pusta.
Kolejny rzut to ekstra linie. Ale będziemy tak po kolei, żeby było dobrze widać, bo jak oddalimy bardzo, to później tego tak nie widać. Mamy kości. Zaczniemy sobie tu od góry szukać. Tu mamy jedne kostki. No i tyle. Kolejny symbol to parasol. I parasol mamy tu w ostatniej. Tutaj mamy parasol. Tutaj również. Tu jeszcze jeden. I jeszcze tu z samej góry mamy jeden. I to by było na tyle. Teraz przedostatni symbol to ptaszek. Ale ptaszka niestety tutaj nie widzę. I co to jest tęcza? O, to sobie pojedźmy tak.
Szkoda, że nie dzwon.
No, to by było spoko. Ale tutaj też w ogóle nie mamy żadnej tęczy. NRT. Niestety. Tu mamy pusto.
I na koniec mamy nadzieję, że coś przyniesie nam ten codziennie 1000. I mamy 13, 33, 28, 22 i 42. 27 obok. 39 też nie mamy. 31 też. 29, 37, 1, 7, 41, a my mamy 42, 32 znowu obok, 35, 25, 21, 15, 26, 35, ale nam hałasują za oknem, 23, znowu obok, 14, a my mamy 13, 47 i ostatnia to 38.
Literki potwierdzają, że jest pusta.
No i dzisiaj podsumowania nie będzie. <laughs> Nie ma co podsumowywać.
Nie ma co liczyć.
Mamy dzisiaj zero. Wielkie zero. Tak też bywa.
Czyli 35 zł. Jesteśmy na minusie.
Lotto się wzbogaca. My tracimy pieniążki. No ale takie są gry. Hazard jest bardzo zły.
Mamy nadzieję, że następnym razem uda nam się trafić coś lepszego. Dajcie znać, czy podobają Wam się nasze filmiki. I nie zapominajcie o łapkach w górę.
I jakiś miły komentarz na pocieszenie dzisiaj, bo na pewno się przyda.
Do zobaczenia!
Pa!